Szanowni Państwo, celem naszego dzisiejszego wystąpienia jest przybliżenie Państwu badań nad barwą głosu w polskim śpiewie tradycyjnym. Pomysłodawczynią i prowadzącą cały projekt badawczy jest pani doktor Weronika Grozdew-Kołacińska z Instytutu Sztuki P A N, a my wspieramy jego część eksperymentalną w Katedrze Akustyki Muzycznej i Multimediów Wydziału Reżyserii Dźwięku Uniwersytetu Muzycznego Fryderyka Chopina. Do tej pory zostały przeprowadzone dwa eksperymenty polegające na słuchowej ocenie barwy głosu śpiewaczek wykonujących tradycyjne pieśni z różnych regionów Polski. Eksperymenty te odbyły się z udziałem słuchaczy, których zadaniem było ocenić brzmienie głosu na podstawie nagrań archiwalnych pochodzących ze zbiorów fonograficznych Instytutu Sztuki oraz Archiwum Polskiego Radia. Aby móc opisać dotychczasowe badania na ten temat, należy najpierw wyjaśnić pojęcie barwy dźwięku. Jest to cecha wrażenia słuchowego, pozwalająca na rozpoznanie źródła dźwięku, osób, instrumentów, stworzeń wszelkiego rodzaju czy nawet obiektów. Szybko też uczymy się brzmienia nieznanych źródeł dźwięku, by później z łatwością je identyfikować. Barwa umożliwia ponadto rozpoznawanie dźwięków mowy, rozpoznawanie stopni dynamicznych w muzyce, jak również umiejscowienie źródła dźwięku w przestrzeni. Dzięki barwie możemy wskazać dźwięki do siebie podobne oraz różnicować takie, które są równe pod względem wysokości, głośności, czasu trwania i są odbierane w jednakowych warunkach. Na przykład dwie takie same nuty zagrane przez dwa różne instrumenty muzyczne, czy nawet zagrane przez jeden instrument, ale z różną artykulacją. Barwa dźwięku jest tą cechą, którą wyrażamy nie tylko nasze odczucia estetyczne, emocje, pozwala również oceniać dźwięki ze względu na jakość, zarówno ich samych, jak też ich źródła. Barwę dźwięku można wyrazić poprzez paletę barw, cech brzmienia, na podstawie których można uporządkować dźwięki na skalach wrażeniowych. Ocena barwy dźwięku jest pod każdym względem zadaniem subiektywnym. Już sama cecha dźwięku, barwa, jest wrażeniem, jakiego doznaje człowiek, słysząc dowolny jakikolwiek dźwięk. Nie zawsze musi robić to świadomie. Dźwięk niesie ze sobą informację w kategorii semantycznej, a znacznie częściej estetycznej. Wszystkie cechy dźwięku łącznie stanowią o jakości przekazu tej informacji i prawidłowości jej odczytania przez odbiorcę. Dopiero analizując dźwięk określamy, jaką miał on wysokość, głośność, jak długo trwał i jak brzmiał. Pierwsze trzy wymienione tutaj cechy wrażenia słuchowego jest stosunkowo łatwo powiązać z danymi fizycznymi dźwięku, który to wrażenie wywołał i które to dane można już wyrazić liczbą z określoną jednostką.
Ta współzależność jest na tyle oczywista i stała, że znając wartość parametru, na przykład częstotliwości, wiemy, jaką wysokość dźwięku usłyszymy. Dla czterystu czterdziestu herców będzie to dźwięk ara skreślne. Poziom ciśnienia akustycznego stu trzydziestu decybeli oznaczać będzie dźwięk o głośności silnika odrzutowego. Inaczej jest z barwą dźwięku. Jest to cecha wielowymiarowa, a jej związek z widmem amplitudowo-częstotliwościowym dźwięku. Widmo pokazuje strukturę dźwięku, z tonów o jakich częstotliwościach zbudowany jest ten dźwięk i jakie są ich amplitudy. Nawet po uwzględnieniu zmienności widma w czasie, jego związek z barwą jest znaczący, ale daleko niewystarczający. Od strony wrażeniowej jednym ze sposobów opisu barwy jest opis semantyczny, werbalny, dostępny wszystkim ludziom niezależnie od ich profesji. Słów, najczęściej określeń przymiotnikowych, oznaczających wymiary barwy dźwięku może być bardzo wiele, tyle ile tylko człowiek może wymyśleć. Wyobraźnia podpowiada nam czasem bardzo niezwykłe skojarzenia. Nie wszystkie te określenia mogą prowadzić do uzyskania skali, na której można by porządkować różne dźwięki. Takie indywidualne, osobiste określenia są jednorazowe, zrozumiałe tylko ich autorom. Nawet jeśli druga osoba potrafi wyobrazić sobie dźwięk tak opisany, niekoniecznie będzie on tak samo brzmiał. Z naukowego punktu widzenia, w teorii muzyki, muzykologii, reżyserii dźwięku, psychologii, wreszcie psychoakustyki, interesuje nas taki opis brzmienia dźwięku, którym można w zrozumiały dla innych sposób się posługiwać.
W etnomuzykologii niezwykle rzadko dokonuje się analizy barwy dźwięku muzyki tradycyjnej. Szczególnie interesujący jest w tym względzie głos śpiewaczek i śpiewaków. Każdy ma oczywiście swój indywidualny, specyficzny rodzaj brzmienia głosu. Czy jednak da się znaleźć element wspólny, idiom brzmienia głosów w konkretnym regionie? A może brzmienie to jest tworzone dla określonego gatunku pieśni? Projekt, w ramach którego realizujemy omawiane eksperymenty, trwa już kilka lat. W tej chwili jesteśmy w trakcie drugiego jego etapu. Materiałem dźwiękowym wykorzystywanym w badaniach są archiwalne nagrania artystek ludowych pochodzące ze zbiorów fonograficznych Instytutu Sztuki P A N oraz z archiwum Polskiego Radia. Pierwszy etap badań, opisany przez Weronikę Grozdew-Kołacińską w artykule opublikowanym w dwa tysiące czternastym roku w Muzyce, był próbą utworzenia słownika określeń werbalnych używanych do opisu brzmienia głosów śpiewaczek ludowych. Pewne określenia w środowisku etnomuzykologów już funkcjonują, jednak nie są one w żaden sposób sformalizowane, nie doczekały się też bardziej rozbudowanego opracowania.
Wiadomo jest również, że zasób określeń dla barwy dźwięku związany jest ze specjalnością muzyczną człowieka czy zawodem w ogóle. Innych określeń używają muzycy instrumentaliści, innych teoretycy, rytmiczki czy reżyserzy dźwięku. Jeszcze inne jest słownictwo osób wykonujących zawody niemuzyczne. W pierwszym eksperymencie wzięło udział trzydziestu dwóch słuchaczy z trzech grup zawodowych: reżyserzy dźwięku, wokaliści i etnomuzykolodzy. Zadaniem słuchaczy był swobodny opis głosów dziesięciu śpiewaczek pochodzących z sześciu regionów Polski na przykładzie jedenastu wykonywanych przez nie pieśni. Zebraliśmy w tym badaniu ponad siedemset różnych określeń. Z nich wybraliśmy pięćdziesiąt jeden, które najczęściej się powtarzały. W drugiej części tego eksperymentu dwudziestu jeden słuchaczy z tych samych trzech grup zawodowych wybierało te określenia, które w najlepszy sposób opisywały dany głos. Tym razem materiałem dźwiękowym było już tylko siedem pieśni z regionu kurpiowskiego. Drugim eksperymentem mieliśmy nadzieję skonkretyzować określenia i znaleźć ewentualne cechy wspólne albo właśnie różniące głosy śpiewaczek z regionu kurpiowskiego. Może nawet znaleźć powiązanie pewnego rodzaju brzmienia z cechami fizycznymi dźwięku. W tym celu przede wszystkim należało ograniczyć liczbę badanych określeń, jak również przeprowadzić badanie na bardziej jednorodnej grupie słuchaczy. Zdecydowaliśmy się na reżyserów dźwięku. Jest to grupa osób, które na co dzień mają do czynienia ze słuchaniem, analizą i oceną dźwięku. Nie bez znaczenia był też fakt, że są to osoby wykształcone lub aktualnie kształcące się w tylko dwóch ośrodkach w Polsce, Akademii Muzycznej w Bydgoszczy i Uniwersytecie Muzycznym w Warszawie, co niejako gwarantuje podobieństwo stosowanych przez nich kryteriów oceny brzmienia, a także posługiwanie się podobnymi określeniami dla wyrażenia takiego samego wrażenia słuchowego. Mniej może ważnym, ale też istotnym powodem wybrania tej grupy zawodowej była szansa utworzenia dość licznej grupy słuchaczy. Punktem wyjścia do omawianego eksperymentu było pięćdziesiąt jeden określeń uzyskanych w poprzednim eksperymencie. Z tą listą określeń zwróciliśmy się do trzynastu ekspertów z prośbą o wybranie dwudziestu, które uważają za najbardziej adekwatne do opisu głosu ludowego. Ekspertami byli reżyserzy dźwięku, od lat realizujący nagrania fonograficzne oraz pracownicy Katedry Akustyki Muzycznej i Multimediów, również absolwenci Wydziału Reżyserii Dźwięku, specjalizujący się w ocenach słuchowych. To zadanie wykonywane było bez przykładów dźwiękowych. Żaden z ekspertów o nagrania nie poprosił, choć taka możliwość istniała. Co najmniej połowa ekspertów, minimum siedem osób, zaznaczyła następujące określenia w kolejności od najczęściej użytych. Ostry, donośny, silny, jaskrawy, jasny, krzyczany, krzykliwy, mocny, otwarty, biały, chrypliwy, ciemny, dźwięczny, naturalny, nosowy, nośny i surowy.
W otrzymanym zestawie określeń znajdują się słowa, które w kontekście brzmienia można uznać za bliskoznaczne. Włączyliśmy je więc do jednej grupy, na przykład nośny, głośny, mocny. Inne stanowią przeciwieństwa, na przykład matowy, brzmiący. Naszym celem było stworzenie dziesięciu zestawów przeciwstawnych określeń, które stanowiłyby dwubiegunowe skale określonych cech brzmienia. Wybór był trudny, dlatego ostatecznie utworzyliśmy jedenaście skal zebranych w tabelce widocznej na ekranie. Trudność polegała nie tylko na konieczności odrzucenia niektórych określeń, ale także na doborze określenia przeciwnego. Takim określeniem, które wydaje się nie mieć swojego przeciwieństwa, jest na przykład nosowy. Skala nosowości jest więc raczej skalą jednobiegunową, od najmniejszej zawartości cechy w brzmieniu, biegun lewy, dźwięk nienosowy, do największej zawartości, biegun prawy, dźwięk najbardziej nosowy. Staraliśmy się wszystkie te skale tak skonstruować, aby po lewej stronie było określenie najbardziej łagodne bądź o negatywnej konotacji w odniesieniu do brzmienia głosu. W eksperymencie zastosowaliśmy skale siedmiostopniowe, gdzie jedynka była na biegunie lewym, a siódemka na prawym. Materiałem dźwiękowym wykorzystanym w eksperymencie było piętnaście pieśni śpiewanych solo przez pięć śpiewaczek oraz jeden duet. Materiał ten był w badaniu tak zorganizowany, żeby kolejnych dwóch przykładów nie śpiewała ta sama śpiewaczka. Kolejność pieśni zamieszczona jest na widocznej planszy. Nagrania te, z wyjątkiem dwóch pieśni w wykonaniu pani Żarnoch, występujących na liście pod numerami sześć i jedenaście, pochodzą z początku lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Odznaczają się one bardzo słabą jakością dźwięku. Jako że są to nagrania terenowe, głównym celem ich powstania była rejestracja melodii i tekstu pieśni, w mniejszym zaś stopniu zwracano uwagę na samą jakość nagrania. Dlatego nie można uznać, że jest w nich zachowana wierność wobec oryginalnego brzmienia śpiewu. W nagraniach tych obecny jest mocny przydźwięk sieci energetycznej, pochodzący najprawdopodobniej z generatora prądu zasilającego dawny sprzęt nagraniowy. Pasmo częstotliwości jest znacznie ograniczone od strony wysokich częstotliwości, do około ośmiu kiloherców. Obecne są w nagraniach szumy i zakłócenia w postaci niskoczęstotliwościowych stuków. Dla potrzeb eksperymentu wykonałam nad tymi nagraniami prace rekonstrukcyjne. Za pomocą narzędzia wyposażonego w edytor spektralny, służącego do modyfikacji widma dźwięku, usunęłam przydźwięk sieci oraz znaczną część niskoczęstotliwościowego tła dźwiękowego zakłócającego odbiór muzyki. Delikatnie też oczyściłam te nagrania z szumu, oczywiście na tyle, na ile nie zagrażało to sygnałowi użytecznemu, i podniosłam poziom nagrania.
Operacje te nie naruszały w żaden sposób zarejestrowanej barwy głosów. Poprawiły znacznie komfort słuchania materiału dźwiękowego, lecz oczywiście nie udało się wyeliminować wszystkich mankamentów tych nagrań. Mamy świadomość, że ograniczenia techniczne materiału dźwiękowego mogły wpłynąć na ocenę brzmienia głosów, a na pewno ją utrudniały. Jednak wartość artystyczno-wykonawcza pieśni była priorytetem i w związku z tym uczulałyśmy słuchaczy, aby podczas dokonywania ocen skierowali uwagę w stronę samego tylko głosu śpiewaczego i jego charakteru brzmieniowego.
Badanie odbywało się w dwóch sesjach odsłuchowych, po osiem pieśni w każdej. Każdej pieśni można było słuchać dowolną liczbę razy, tyle ile było potrzeba do dokonania oceny dla wszystkich jedenastu cech. W eksperymencie wzięło udział trzydzieści osób, studentów i absolwentów Wydziału Reżyserii Dźwięku Uniwersytetu Muzycznego oraz kierunku Reżyseria Dźwięku na Wydziale Pierwszym Bydgoskiej Akademii Muzycznej, w tym trzynaście kobiet i siedemnastu mężczyzn, a średnia wieku niewiele przekraczała dwadzieścia dwa lata. Badanie przeprowadzone było w pomieszczeniu odsłuchowym Uniwersytetu Muzycznego, a dźwięk odtwarzany był z komputera iMac przez głośniki P S I Audio. Z uwagi na odsłuch głośnikowy sesje mogły odbywać się grupowo, jednak w liczbie nie więcej niż pięć osób. Słuchacze otrzymali instrukcję w formie pisemnej, jak również słownie były wyjaśniane im ewentualne wątpliwości. Początkowy fragment instrukcji mają Państwo pokazany na planszy. Arkusz testowy był sporządzony za pomocą formularza Google, który słuchacze otrzymali na swoje komórki. Na pierwszej stronie formularza wpisywali swoje dane, a więc identyfikator, wiek, płeć oraz datę, a numery sesji wpisywały się automatycznie. Na kolejnych stronach formularza, osobno dla każdej pieśni, znajdowały się schematyczne siedmiopunktowe skale dla wszystkich jedenastu cech. Na planszy mają Państwo pokazane trzy cechy. Dalsze cechy znajdują się, trzeba było przewinąć na ekranie. Słuchacz miał za zadanie zaznaczyć tę liczbę, która według niego wyrażała zawartość danej cechy w głosie wykonawczyni ocenianej pieśni. Na końcu każdej strony słuchacz miał możliwość wpisania dodatkowych uwag, jeśli uznał to za konieczne. Formularz wymuszał wpisanie odpowiedzi na wszystkich skalach i dopiero wtedy można było przejść do następnej strony, czyli do następnej pieśni. Po dokonaniu ocen dla ośmiu pieśni słuchacz wysyłał swój arkusz odpowiedzi do komputera osoby prowadzącej badanie.
I wyniki teraz. <clears throat> Uzyskane wyniki uporządkowałyśmy według cech, osobno dla każdej pieśni. Już na pierwszy rzut oka widać było, że tylko niewielka ich część jest skupiona blisko jednej z wartości skali, to znaczy w sposób dość jednoznaczny i zgodnie przez większość słuchaczy wskazuje charakterystyczną cechę danego głosu. Na przykład gdyby na skali ciemny-jasny dla danej pieśni wyniki były skupione wokół liczby na przykład dwa, oznaczałoby to, że głos tej wykonawczyni ma barwę ciemną. Policzone wartości średnie wyników zebranych od wszystkich słuchaczy dla danej pieśni i każdej cechy osobno, ze względu na ich stosunkowo duże wartości odchylenia standardowego, świadczące o dużym rozrzucie wyników, nie stanowią miarodajnego wyniku badania. Dodatkowo, co jest cechą charakterystyczną nie tylko tego badania, ale w ogóle badań z oceną na skali, słuchacze zawęzili skalę. Oceny skrajne jeden i siedem pojawiały się rzadko, skala więc stała się niejako skalą pięciostopniową. Konieczne było odwołanie się do słabszej statystyki. Sporządzone zostały wykresy rozkładu wyników dla każdej pieśni i każdej cechy odrębnie, co dało w sumie sto siedemdziesiąt sześć wykresów. Interesujące dla nas było, czy na podstawie tych wykresów możliwe jest po pierwsze ustalić, na ile zbieżne są oceny poszczególnych słuchaczy oraz ustalić charakter brzmienia głosu w zakresie uwzględnionych w badaniu cech. Z wykresów widać, że opinie słuchaczy w przypadku niektórych cech były bardziej jednolite, jak widać to na wykresie z lewej strony, natomiast w przypadku innych obejmowały niemal całą skalę, i to jest przypadek wykresu po prawej stronie. Świadczyć to może o niedobraniu cechy lub jej nazwy do tego typu głosu wokalnego, a z drugiej strony być może o różnym wyobrażeniu brzmienia charakteryzowanego danym określeniem. Pozostając jednak przy tych cechach, dla których uzyskano spójne wyniki, należało przede wszystkim sprawdzić, czy są one powtarzalne dla trzech pieśni wykonywanych przez te same śpiewaczki. Okazało się, że można określić cztery do siedmiu skal, które dały podobny wynik dla wszystkich trzech pieśni. Jednak największa spójność wyników ma miejsce u każdej wykonawczyni dla innej cechy. Pięć z tych jedenastu skal pojawiło się u każdej śpiewaczki. Są to skale delikatny, donośny, mocny, łagodny, agresywny, ciemny, jasny, matowy, dźwięczny oraz szary, jaskrawy, krzykliwy.
Najbardziej jednorodne oceny przypisane zostały pani Rosalii Pabich. Jako przykład przedstawiamy wykresy rozkładu wyników dla skali mocy, a więc skali od delikatnego do głośnego, mocnego, dla kolejnych trzech pieśni. Wartości średnie uzyskane dla tej cechy wynoszą odpowiednio sześć dwadzieścia trzy, sześć trzydzieści trzy i sześć zero trzy. Oznacza to, że głos pani Pabich został oceniony jako donośny, mocny. W odniesieniu do cechy na skali od łagodnego do agresywnego średnie oceny również wynoszą nieco ponad sześć, czyli głos został oceniony jako agresywny. Podobnie ze skalą od szarego do krzykliwego. Średnie oceny o wartościach między sześć a siedem, to znaczy głos został oceniony jako jaskrawy, krzykliwy. Cecha jasności otrzymała wartości pomiędzy pięć a sześć, czyli głos jest oceniony jako jasny. Oraz cecha dźwięczności otrzymała wartości około pięciu, czyli głos jest raczej dźwięczny niż matowy. W przypadku tej śpiewaczki również bardzo silnie określona okazała się być cecha ostrości, od miękkiego do ostrego, według której głos oceniono jako ostry z wartościami około sześć na naszej siedmiostopniowej skali. Interesujące jest, że w przypadku wszystkich tych cech ocena skupia się po stronie prawego bieguna skali. Tylko w jednym przypadku jest odwrotnie, mianowicie z wartościami nieco poniżej trzy głos został oceniony na skali od surowego, prostego do kontrolowanego, ogładzonego, co oznacza, że jest to głos surowy. Przypadek pani Pabich zdecydowanie odbiega od sytuacji pozostałych czterech śpiewaczek. I chociaż można wskazać pewne tendencje do przypisania poszczególnym głosom pewnych określeń, to jednak nawet w przypadku wymienionych pięciu cech nie jest to zależność silna. Próbując jednak określić wspólne cechy wszystkich badanych głosów, zwraca uwagę przypisanie im siły, donośności. Są to głosy raczej agresywne, nawet jaskrawe, ale dźwięczne. Cecha jasności okazała się być indywidualną cechą poszczególnych śpiewaczek. Jest to jednak wniosek o charakterze co najwyżej tendencji, bowiem próby opracowania statystycznego wyników nie dały rezultatów o istotnym znaczeniu. Opisana powyżej analiza rozkładu wyników jest więc jedynym sposobem opracowania uzyskanych w tym eksperymencie danych. W psychoakustyce zdefiniowane są tylko niektóre cechy wymiary barwy dźwięku. Ostrość, szorstkość, które mają opracowane wzory do obliczania ich wartości z danych fizycznych dźwięku, a także jasność, co prawda formalnie niezdefiniowana, a niekiedy nawet utożsamiana z ostrością, jednak zdecydowanie i jednoznacznie rozumiana, przynajmniej wśród reżyserów dźwięku.
Wieloletnie zajęcia z solfeżu barwy, podczas których studenci między innymi kształtują charakterystykę częstotliwościową różnych dźwięków, tak aby uzyskać ich jasną i osobno ostrą barwę, prowadzą do bardzo spójnych wyników, jednoznacznie różnych dla każdego z tych dwóch wymiarów. Wydawałoby się, że zarówno jasność, jak ostrość i szorstkość będą tymi cechami, które dobrze opiszą brzmienie głosu śpiewaczek. Okazało się jednak, że opinie słuchaczy odnośnie szorstkości są bardzo rozmyte i nie nadają się do sformułowania jakiegokolwiek wniosku. W przypadku ostrości i jasności sytuacja wygląda nieco lepiej, wymaga jednak jeszcze dalszych badań dedykowanych indywidualnie tym cechom.
Opis semantyczny brzmienia głosu śpiewaczek muzyki tradycyjnej okazał się więc zadaniem bardzo trudnym z różnych punktów widzenia. Zaczynając od dostępnych nagrań, są to nagrania archiwalne o słabej jakości dźwięku. Mimo zabiegów rekonstrukcyjnych słuchacze musieli włożyć duży wysiłek, by skupić się wyłącznie na samym brzmieniu głosu, abstrahując od wad technicznych nagrania. Nie mamy jako prowadzący eksperyment pełnej wiedzy, na ile jakość techniczna nagrania wpłynęła na oceny słuchaczy. Istnieje jednak duże prawdopodobieństwo, że mogła wpłynąć na te oceny. Jednak jak w przypadku każdej oceny subiektywnej, pozostaje nam wierzyć, że wpływ czynników zewnętrznych był minimalny. Drugim problemem związanym z materiałem dźwiękowym była duża różnorodność pieśni. Każda śpiewaczka śpiewała inną pieśń. Trudno powiedzieć, na ile zmiany w ocenach tej samej cechy przy różnych utworach wynikały z niesprecyzowanego zdania słuchacza, na ile była to zmiana stworzona przez samą śpiewaczkę, na przykład z uwagi na odmienny charakter pieśni, czy, co również możliwe, na różnicę czasu, w którym nagranie zostało wykonane. Próbując mimo wszystko podsumować uzyskane wyniki, zmienność uzyskanych ocen wskazuje bardziej na indywidualny charakter brzmienia głosu każdej śpiewaczki, nie dając wiarygodnej, istotnej wskazówki co do cech wspólnych z uwagi na pochodzenie wszystkich śpiewaczek z Kurpiów. Nie udało się wykazać istnienia określonego zestawu cech brzmienia głosu, które by charakteryzowały śpiew z regionu kurpiowskiego, były jego idiomem brzmieniowym. Być może dopiero badanie porównawcze śpiewaków z różnych regionów Polski mogłoby taki wspólny idiom wykazać. Badania porównawcze oraz badania uwzględniające gatunek i charakter śpiewanej pieśni są w naszych planach na przyszłość. Bardzo dziękujemy za uwagę.
Dziękuję bardzo.